W trakcie tego szkolenia posortuj zamówienia według daty wysyłki od najpóźniejszej do najwcześniejszej. Wybierz właściwą opcję. Usuń z zestawienia powtarzające się wpisy, wykorzystując w tym celu kliknij właściwy przycisk. Kliknij Kliknij właściwy. Wykorzystując narzędzie filtrowania, wyświetl wszystkie zamówienia posiadające otwarty. Kliknij właściwą opcję. Kliknij odpowiedni przycisk. Kliknij właściwą opcję. Określ kryterium filtrowania. Potwierdź wykonanie. Wyczyść teraz filtrowanie we wszystkich kolumnach arkusza. Kliknij właściwy przycisk. Wybierz właściwą opcję.